Wiadomo, że punkty A o współrzędnych -1 oraz 2 i B o współrzędnych 5, -2 są dwoma sąsiednimi wierzchołkami rombu ABCD. Obwód tego rombu jest równy. Zacznijmy może od tego, że zaznaczymy sobie w układzie współrzędnych te dwa punkty, punkt A oraz punkt B. Punkt A ma współrzędną x-ową równą -1, y-ową równą 2, czyli leży w tym miejscu. Podpiszmy sobie, że tutaj jest punkt A. I punkt B ma współrzędną x-ową równą 2, y-ową równą -2, czyli punkt B będzie leżał w tym miejscu. Możemy sobie nawet narysować odcinek AB, ponieważ to będzie bok naszego rombu ABCD, ponieważ wiemy, że punkty A i B są dwoma sąsiednimi wierzchołkami tego rombu, czyli muszą tworzyć bok rombu, ten odcinek musi tworzyć bok rombu i my co prawda nie wiemy, jak wygląda ten romb. Może wyglądać na przykład w jakiś taki sposób, jednak ta informacja o tym, jak on wygląda, nie jest nam do niczego potrzebna, ponieważ my musimy obliczyć jego obwód. Wiadomo, że romb składa się z czterech odcinków równej długości, zatem wystarczy, że policzymy długość tego odcinka, następnie pomnożymy ją przez 4 i uzyskamy obwód naszego rombu. Żeby policzyć długość tego odcinka, to możemy albo skorzystać z podanego w tablicach maturalnych wzoru na długość odcinka, albo możemy też posłużyć się twierdzeniem Pitagorasa dla trójkąta prostokątnego, który sobie dorysujemy tak, żeby przyprostokątne były równoległe do osi układu współrzędnych. No i teraz patrzymy, że ten odcinek ma długość 4, po kratkach ten odcinek ma długość 6, czyli możemy sobie napisać, że nasza przeciwprostokątna AB podniesiona do kwadratu z twierdzenia Pitagorasa jest równa sumie kwadratów długości tych odcinków, czyli 4 kwadrat plus jeszcze 6 kwadrat. Zatem mamy, że odcinek AB podniesiony do kwadratu jest równy 16 plus 36, czyli mamy ostatecznie, że AB kwadrat jest równe, tutaj wyjdzie 52. No i teraz jeszcze musimy wyciągnąć pierwiastek z dwóch stron tego równania, aby otrzymać długość odcinka AB. Wychodzi, że AB to jest pierwiastek z 52. Tutaj jeszcze da się wyciągnąć całość przed ten pierwiastek, ponieważ liczba 52 to jest inaczej 4 razy 13, no i pierwiastek z 4 to jest 2 i pod pierwiastkiem zostaje samo 13. W związku z tym, ponieważ taka jest długość jednego boku naszego rombu ABCD, no to jego obwód to będą cztery takie długości, czyli napiszmy sobie, że obwód ABCD jest równy po prostu 4 razy bok AB, czyli 4 razy ta wyliczona przez nas długość, 2 pierwiastki z 13. No i to się równa 4 razy 2, 8 pierwiastków z 13. W związku z tym prawidłową odpowiedzią w tym zadaniu jest odpowiedź D.